Cześć, jestem misericors i witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Dobra. Ostatnio znaleźliśmy kryształ tam w wieży maga Zaferken przy cmentarzu, przy tych grobowcach całych. No i zrobiliśmy tego skuba. No i teraz przyszedłem oddać ten kryształ Filippie. Ciekawe, co ona nam powie na widok tego kryształu.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Bo ogólnie kazała nam znaleźć przedmiot jakiś magiczny.
Znalazłem składnik lekarstwa dla Saski.
Pokaż. Interesujące. Ciepło, ale nie gorąco. To tak, jakbym wysłała cię po słońce, a ty dostarczyłbyś mi świeczkę. My potrzebujemy czegoś piorunującego, Geralt. To sen krasnoluda, skradziony i zaklęty w krysztale. Nadałby się, ale jest za słaby.
To znaczy, że w okolicy poza zwykłymi harpiami są też kelajno.
Kelajno?
Mhm. Złodziejki snów. Jedyny gatunek harpii, który wykształcił coś na kształt inteligencji. Potrafią zaklinać senne majaki w górskim krysztale. Wiem, że niegdyś występowały w tym regionie. Kelajno żyją wśród zwykłych harpii. Ich leże powinno być pełne zaklętych snów. Jestem pewien, że któryś będzie wystarczająco potężny.
Musiałbyś wejść do gniazda przez kamieniołom. Niestety, brama do jaskiń jest zamknięta, a Cecil Burdon nie zechce jej otworzyć. Rozmawiałam z nim na ten temat przy innej okazji. Jest uparty jak osioł. Ale nie możemy się poddać. Życie Saski wisi na włosku. Pozwól mi przesłać pragnienie zawarte w tym śnie. Tylko nie bądź zbyt pochopny w sądach.
Tak. Czuję. Czyj to sen?
Cecila Burdona.
W takim razie idę negocjować z nim otworzenie bramy.
Dobra, ale jeszcze mam kilka spraw do Filippy.
Chciałeś o czymś porozmawiać?
Tak, o nieśmiertelniku.
Znalazłem nieśmiertelnik.
Doskonale. Chciałeś o czymś porozmawiać?
I jeszcze jedno. Tak, to i... O.
Na pewno sporo wiesz o dzikim gonie.
Wiedza czarodziejska nie ma nic wspólnego z przesądami.
Dziki gon to nie przesąd.
Owszem, istnieje takie zjawisko.
Powiedz mi wszystko, co wiesz.
Nigdy się tym nie zajmowałam. Nie interesuje mnie również istota trąby powietrznej ani opadów śniegu.
Dziki gon to potężna moc, która powinna zainteresować czarodziejów.
Dla zwykłego śmiertelnika wszystko, co niezrozumiałe, od razu jest podejrzane. Kryje się za tym spisek, a jak spisek, to wiadomo, że uknuty przez czarodziejów.
Nie jestem zwykłym śmiertelnikiem. Znalazłem zapiski badacza, który poświęcił całe życie na...
Cynthia interesuje się zjawiskami paranormalnymi. To moja <clears throat> uczennica. Porozmawiaj z nią.
Właśnie, jeszcze to.
To prawda, co opowiadają? Saskia zabiła smoka?
Książę Stennis odznaczył ją na dworze w Vengerbergu, więc wygląda na to, że prawda. Jeśli chcesz znać szczegóły, porozmawiaj z Bigerhornem. Był naocznym świadkiem.
No, trzeba znaleźć Biggerhorma.
Słyszałaś o wiedźmińskiej szkole węża?
Nie. Dlaczego pytasz?
Królobójca nosił medalion ze żmiją.
Jak na mój gust pretensjonalne i dziecinne. Zapewne nie jest specjalnie rozgarnięty. Pamiętaj o antidotum dla Saski. To bardzo ważne.
Dobra, spoko, lecimy. Tego nie chcę, ale...
Zbieram informacje dotyczące dzikiego gonu.
Mnie też intryguje to zjawisko, podobnie jak wszystko, co tajemnicze.
Podzielisz się ze mną swoją wiedzą?
Najlepiej by było, gdybyś zdobył zapiski Mortena Collisa. Poświęcił całe życie na badanie gonu. Wtedy porozmawiamy o szczegółach.
Ogólnie to jest bardzo fajne, więc dlatego z nią o tym rozmawiam.
Znalazłem zapiski Mortena Collisa.
No to możemy teraz porozmawiać o dzikim gonie.
Faktów jest tam niewiele, dużo więcej mitów i wierzeń.
To prawda. Od czego zaczynamy?
O.
Przede wszystkim Collis zbadał kierunek poruszania się gonu.
Wiadomo, że dziki gon podąża z północy na południe, nigdy odwrotnie.
To się zgadza z moimi wspomnieniami i badaniami Collisa. Nie rozumiem tylko, dlaczego taki obiera kierunek.
Trajektorie poruszania się kawalkady sprawiają, że do naszego świata przenikają od północnego bieguna. W ten sposób mogą poruszać się tylko na południe.
Według zapisków nadejście gonu można określić na podstawie obserwacji mgławicy Orkana.
Także zaćmienie słońca ma wpływ na częstotliwość pojawiania się gonu. Pojawia się w czasie przesilenia zimowego, ale nie każdego roku.
Collis obliczył, że gon przenika do naszego świata w latach, w których mgławica jest na wschodnim nieboskłonie. Kiedy za nimi szedłem, napotkałem wyludnione wioski.
Dziki gon porywa młodych ludzi.
Ta, tylko po co?
Mogą potrzebować siły roboczej, wojowników albo mięsa.
Collis skłania się do teorii o niewolnikach. A jakie jest stanowisko czarodziejek?
Od czasu, kiedy Rada i Kapituła zakazały stosowania czarów mentalnych, dziki gon jest tematem tabu.
Jest jakiś związek między czarami mentalnymi i orszakiem?
I jedno i drugie miesza ludziom w głowach. Wszystkie osoby, które miały styczność z dzikim gonem, mają zaburzenia psychiczne. Objawia się to szaleństwem albo amnezją. Widma emitują pole magnetyczne, które zaburza pracę mózgu.
Ludzie mówią, że przejazd gonu zwiastuje wojny.
W naszych czasach wojny wybuchają tak często, że równie dobrze mógłby je zwiastować przylot bocianów. Gon pojawia się zimą, a wojny rozpoczynają się wiosną, ale tylko dlatego, żeby żołnierze umierali od mieczy, a nie z zimna.
Spróbujmy podsumować.
Na podstawie obserwacji i obliczeń trajektorii, po jakich porusza się orszak, Kolis doszedł do dwóch równorzędnych wniosków. Pierwszy z nich mówi, że dziki gon to polegli w różnych światach rycerze, którzy zorganizowali orszak odwetu. Drugi, że jakaś nieznana, potężna moc multiplikuje widma, których zadaniem jest przemieszczanie się między światami i zdobywanie niewolników. Obie teorie wydają się prawdopodobne.
Jeżeli zetknięcie z gonem powoduje pomieszanie zmysłów poprzez działanie pola magnetycznego, to ponowne spotkanie z orszakiem powinno działać odwrotnie.
Owszem. Ktoś, kto oszalał lub stracił pamięć po zetknięciu z gonem, mógłby wyzdrowieć, gdyby spotkał go po raz kolejny. Ale to tylko hipoteza.
To znaczy, że dzięki dzikiemu gonowi można stracić pamięć, ale też można ją odzyskać.
Wiesz coś, o czym ja nie wiem?
Cierpię na amnezję, ale od jakiegoś czasu wspomnienia zaczęły wracać.
Tak? Od kiedy?
Od kiedy zabiłem widmo króla dzikiego gonu.
Spoko. No i fajnie. Lecimy teraz do Cecila. Bo to się nam bardzo przyda. I później pójdziemy w kaniony, właśnie. Ogólnie załatwimy dwie misje na raz. Tak jakby, jak już pójdziemy w te kaniony. Znaczy, no nie do końca, bo ogólnie przez dwa odcinki to będzie, ale ogólnie tak. A w tym odcinku pójdę w kaniony, a w następnym dopiero wrócę. Trochę dużo czasu już straciłem, ale myślę, że się wyrobię. Jakoś. Cecil, gdzie jesteś?
Muszę wejść do gniazda harpii.
Nie ma mowy.
Wiem już o nich. Gromadzą sny, nawet znalazłem jeden. Ale okazał się za słaby. Muszę znaleźć inny, silniejszy, więc otwórz proszę tę cholerną bramę.
Posłuchaj, Wiedźminie, ja bardzo chcę, żeby Saskia wróciła do zdrowia. Ale nie mogę zrobić z miasta Luna Parku tuż przed bitwą z Henseltem. Tę bramę zamknął mój dziad i miał ku temu powody. Wyobraź sobie, że wszyscy mogą swobodnie oglądać te sny. Scoia'tael, edirńska szlachta, chłopi, krasnoludy. Każdy widzi, co się marzy innym. Zgroza. Mało tego. Wedle legendy najstarsze sny mogą stać się rzeczywistością. Nie chcę koszmarów przemykających się nocą w zaułkach Vergen.
Otwórz. Załatwię to szybko.
Zachowujesz się jak pijany adorator i zaczynasz mnie wkurzać. Nie znaczy nie.
To senne marzenie, które znalazłem. Należy do ciebie.
Co ty wygadujesz? Mów!
Wyobrażam sobie, że to kłopotliwa przypadłość, ba w twojej sytuacji to wręcz sprawa o znaczeniu politycznym. Ktoś mógłby rzec, że jesteś odszczepieńcem. Reprezentujesz wielowiekową tradycję, powagę urzędu starosty, a teraz na dodatek Kierujesz przygotowaniami do obrony miasta.
Nie ośmielisz się.
Naprawdę? Wyobraź sobie brodate oblicza przodków wykute w kamieniu. Będą spoglądały już nie z dumą, ale z potępieniem. Kto wie, może zatrzymasz urząd, ale już zawsze będziesz na językach. A twój siostrzeniec? Biedny dzieciak.
Otworzę bramę. Przysięgałem matce Skalena, że do końca życia będę trzeźwy jak świnia. I zamierzam dotrzymać słowa. Nie obchodzi mnie wielowiekowa tradycja. Chrzanie, co krasnoludy gadają, ale masz rację. Nie wolno osłabiać morale w Vergen. Musisz pogrzebać tę sprawę. Tajemnica ma umrzeć wraz z tobą. Nigdy nie wypowiedziana. Rozumiesz?
Rozumiem. I dzięki, starosto. Życzę wytrwałości w abstynencji.
Biedny starosta. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Zabij króla Leszczu, spoko. Ogólnie no, to zrobimy się. Ale najpierw chcę zrobić questika, gdzie jest Triss Merigold. A później ogarnę te poboczne zadania i je też wykonam. Tak, no wiecie, Triss jest dla nas najważniejsza, przynajmniej dla Geralta. Tędy, co nie? Nie tędy. Jednak tędy. Troszkę się zgubiłem, ale co to tam? Tędy chyba też dojdę. Chyba. Tak, dochodzę, dobra, spoko. Jak to dziwnie zabrzmiało. No ale dobra, tędy też można przejść. No.
Tylko bez żadnych sztuczek.
Tak bardziej. Plac. Kurczę, zobaczymy. <laughs> Dobra, spoko. Nieważne. Brama Mahakamska. No fajnie, idziemy do Mahakamu. No nie, no to nie teraz, to w trójce. Ciekawe, czy w trójce ogólnie będzie... Znaczy na pewno będzie można sobie wrócić do takiego Flotsam i zobaczyć, jak było po rozróbach, ale fajnie. I później tu wrócić, ale zarąbiście. Jeszcze spotkać tych wszystkich ludzi i ubić Loredo ostatecznie. O! Ej, to mi się podoba. Bo ogólnie będzie taka opcja, że będę mógł sobie tego save'a wczytać. I tak zrobię. Chowaj broń. Jakie ja mam zapędy z Gothica, tak? Bo ostatnio sporo gram w Gothica. No i właśnie. Może byście chcieli serię z Gothica jedynki.
Cholerne potwory.
No, Geralt pięknie wszystko wytłukł. To teraz zbieramy nagrody dla mnie. Okej, idziemy. No i właśnie, czy chcielibyście serię z Let's Play z Gothica 1? Ogólnie gra jest bardzo stara, bo z 2001 roku, ale fabuła jest naprawdę interesująca i wciągająca. No, grafika pozostawia sobie wiele do życzenia, ale nadrabia to wszystko fabułą. Tak, no i właśnie chciałem iść tu, koło tego pana. Nie mam pojęcia, jak się nazywa, ale dobra. We Flotsam to był Veyopatis, tutaj nie mam pojęcia. Może też. A tu mamy kolegów, trollów bodajże.
Kto tu?
Wiedźmin.
Wsioki kazały mnie zabić i dobrze, zabij szybko, niech nie boli.
Najpierw powiedz, gdzie ta kobieta, którą porwałeś.
Nie porwałem.
Jeden krasnolud widział, jak niosłeś ludzką kobietę.
Głupi karzeł. Chora była, niosłem, leczyłem, głaskałem, ale poszła. Najpierw stara, potem ruda, tylko zupa została.
Co jest w garnku?
Zupa z elfów i cebuli. Dobra, chcesz jeść?
I o co chodziło z nie lubię cebuli. Ale okej.
Nie lubię cebuli.
Głupiś. Elf z cebulą dobry, jak pomidor.
Dobra, nie pytajmy się już o składniki.
Co tu się stało? Opowiesz mi, trollu?
Siedzę we wąwozie, stara też, obgryzamy kości, a tu z nieba ludzie lecą.
Kłamiesz, trollu. Ludzie nie spadają z nieba.
Nie kłamie, błysło, hukło i dwa ludzie spadły, chłop wielki jak trol i kobita, poszłem sprawdzić, tam gdzie statek głupców.
Chłop łysy? Z blizną?
Wiedźmin lubi też chłopa? Z dalekam widział, łysy był, blizny nie widział, poszedł we wąwozy. Rudą zostawił głupi. Podchodzę, ruda stęka, boli ją. Podchodzę bliżej, nie ucieka. Noga puchnie, to biorę rudą i do domu. Stara zła, mówi, że kobieta za chuda, a ona głodna. Sama poszła szukać żarcia. Daję rudej pić. Nogę okładam ziołem. Ładna jest, to głaskam jak śpi. Ruda ma chustę, wącham ją. Stara wraca, elfy ma. Zostaw chudą, durniu gada. Stara mówi, dawaj szmatę. To ja nie dam, bo ładna i śmierdzi jak lubię. A ona, Ja albo ona, myślę sobie, ruda miła, szmata śmierdzi jak lubię. To powiedziałem ona, stara obiła konarem i odeszła, elfów nie wzięła.
Co się stało z rudą kobietą?
Było jej źle, to była. Zrobiło się dobrze, to poszła. W nocy spałem. Pusto.
Jeszcze ogólnie zapytamy się o to.
Skąd wziąłeś elfy?
Stara przywlekła z wąwozów. Ja przyniosłem rudą.
Ta ruda też jest w zupie?
Nie, ruda odeszła. Moja stara odeszła. Wszyscy odeszli, tylko zupa została.
Wciąż masz chustę rudej kobiety?
Nie, stara zabrała. Elfy zostawiła. Chustkę zabrała.
Gdzie mogła pójść twoja żona?
We wąwozy. Ona lubi wąwozy. Ja lubię wąwozy.
Poszukam jej.
Nie zabijaj. Stara dobra, tylko głupia.
Dobra, nie skrzywdzę jej.
Nie skrzywdzę jej.
Powiedz, żeby wróciła. Sam nie chcę. Pusto.
Powiem, ale muszę mieć chustę rudej.
Stara ma. Odda, dobra jest. Tylko niech wróci.
Dobra, spoko. Nie tu. Tu. Tak, nie. Stamtąd przyszedłem, więc mam iść tu. Dobra, spoko, już ogarnąłem. No a tu trochę harpi. Trochę tych badziewiarzy. Zwanych też Nekker. Dobra, Geralt, podejdź tutaj, proszę, dziękuję. Weź wszystko. Weź wszystko, weź wszystko. Weź wszystko. Coś jeszcze zostało? Tu, dobra. Tu jeszcze. Spoko, ogólnie znalazłem jakieś mutageny, to fajnie. Może kiedyś sobie zmutuję trochę geny. Troszeczkę, znaczy to bardziej umiejętności sobie zmutuję, ale dobra. Nieważne. Wytłumaczę to, jak kiedyś będę mutował. Znaczy dobra. Choć nie. W ogóle niektóre umiejętności mają takie kółeczko małe. I te umiejętności można właśnie zmutować. Tam można sobie użyć mutagenu i dodaje nam coś tam ten mutagen. Że Geralt na przykład staje się silniejszy. Czy, no nie wiem.
Coś tam ogólnie różne rzeczy dodają. Bardziej zręczny na przykład, no nie wiem. Jakieś tam różne. To, co tam dodaje mutagen, czy ma więcej życia na przykład. I właśnie to, co dodaje mutagen, to Geralt otrzymuje. Im lepszy mutagen, tym lepsze rzeczy otrzymuje. I tu jest bardzo ważny statek, który trzeba wziąć. I okej, już mamy wszystko. I tu jest przejście przez mgłę. No i tym przejściem byśmy tutaj przyszli, gdybyśmy grali Vernonem Roche'em. Znaczy, gdybyśmy poszli z Vernonem Roche'em, sobie z Iorwethem. I myślę, że też nagram wam właśnie kiedyś, jak już skończę tą opcję, no to z Vernona, bo jest zupełnie inna. I to mi się bardzo podoba. Nie wiem, czy je bić srebrnym, czy zwykłym, tak jak ludzi. Ale biję je srebrnym. Wydaje mi się, że dobrze wszystko działa. Dobra, zrobiłem sobie zapisek. Ta jest taka silniejsza i widzicie, tak jak tam była jedna kolejno, to tak samo, z takimi dziwnymi na rączkach. Aha. I ciągaj i bij Geralt. Pięknie. Tylko mogłeś się nie dać dziabnąć. Geralt, dziękuję. Bierzemy wszystko. I zgubiłem się, dobra, tu lecimy. I zwykle ja się zaplątałem. Tu piękny widoczek, wolę nie podchodzić, bo jeszcze spadnę. Widzimy, tam gniazdo jest. I tam ogólnie będę w następnym odcinku. A w tym idziemy szukać Triss Merigold. A tu, jak słyszymy, naparzają naszą kochaną, tą, którą mamy uratować. Jak ona się nazywała? Trolicę.
Jest ranna! Niech się jeszcze wykrwawi!
Lepiej rzucić się na nią kupą, już osłabła.
Nie warto ryzykować!
Co tu robicie?
Jesteśmy najemnikami. Obecnie w służbie króla Henselta. Zostaliśmy wysłani na zwiat. Najpierw ledwie uszliśmy z życiem z mgły pełnej upiorów. Teraz wpakowaliśmy się na wściekłą trolicę. A ty? Kim jesteś?
Geralt z Rivii.
Biały wilk. Przydałaby się nam fachowa pomoc.
Pomożesz?
Mogę.
Nie pozwolę jej zabić.
Od kiedy to pogromca potworów staje po ich stronie?
Nie wasza sprawa. Jest mi potrzebna, zostawcie ją.
Zabiła już dwóch moich ludzi.
Odstąpcie, a nikomu więcej nie stanie się krzywda.
Nie chcesz pomagać, to nie przeszkadzaj. Poradzimy sobie.
Trolica ma żyć.
Trolica umrze.
Najpierw będziecie musieli zabić mnie.
W takim razie adie, Wiedźminie!
Geralt, ucieknij troszku. Cofnij się troszku. O, to jest jakieś przejście. Dobra, pobiłem go.
Wystarczy. Poddajemy się. Złożyć broń. Oszczędź, Wiedźminie. Król zapłaci za nas okup.
Nie zależy mi na okupie. Zostawcie trolicę w spokoju i odejdźcie.
Pozwolisz nam odejść?
Nie przejdziecie przez mgłę, to pewna śmierć.
Jesteśmy kondotierami, nie boimy się śmierci.
Ale też jej głupio nie szukamy. Wiedźmin ma rację.
Dowódco, mieliśmy znaleźć Wiedźmina.
Łysego z wężowym medalionem. Ten ma białe włosy i nosi wilka na szyi.
Dobra, ogólnie sorry, że tak mało mówiłem, ale pogadajmy trochę z nimi teraz.
Szukacie Leto.
Znacie się?
Można tak powiedzieć. Co o nim wiecie?
Sheila de Tancarville kazała nam przetrząsnąć wąwozy w poszukiwaniu tego Leto. Ale znaleźliśmy tylko obozowisko pełne martwych Scoia'tael. Ten Leto i jeszcze ktoś urządzili im jatkę.
Gdzie to było?
Po drugiej stronie upiornej mgły.
Co mieliście z nim zrobić?
Zabić jego i wszystkich, którzy z nim będą.
Wszystkich? Jesteś pewien?
Taki był rozkaz.
Wiesz, gdzie jest Leto?
Po drugiej stronie znaleźliśmy ślady, ale zaskoczyła nas mgła. Pogubiliśmy się w niej i wyszliśmy tutaj.
Dobra, no to niech idą do Saski.
Poddajcie się rebeliantom.
Nigdy tego nie robiłem. Jestem Adam Pangratt, zwany Adie.
Tu nie przetrwacie zbyt długo.
Powieszą nas. Wiedzą, że Henselt nas wynajął.
Zgłoście się do Cecila Burdona, potraktuję was przyzwoicie, ale na to, że przebije ofertę Henselta, raczej nie liczcie.
Słyszeliście, chłopcy? Idziemy do Smokobójczyni. Wiedźmin twierdzi, że wyjdziemy z tego cało. Zbierać rannych, dupy w troki i wymarsz!
Ludź widzi trola i do zabijania się bierze. Zabiliby. Na pewno. Ale ty inny. Pomogłeś. Ja też pomogę.
Jeśli chcesz mi pomóc, to wróć do swego starego.
Nie. Bydle. Maca małe baby.
Jest sam. Tęskni za tobą.
Powiedz mu. Za późno.
I dobra, ogólnie. Tak. Dlatego dlatego i chciałem bić tylko tego jednego kolesia, żeby ich po prostu nie pozabijać, bo oni nam się później przydadzą. Sami zobaczycie kiedy. Ale właśnie dlatego, że oni się też przyłączą do nas, dlatego też chciałem tylko tego pobić.
W waszym leżu była kobieta. Wiesz coś o niej?
Wiem. Brzydka i śmierdzi.
Jeżeli chcesz się odwdzięczyć, wróć do niego.
Nie chcę. Ale pójdę. Ty inny. Dobry.
No i wracamy.
Stara wróciła. To dobrze, lubię.
Prosił mnie. Jakby nie prosił, to by nie wróciła.
Ty mądra.
A ty głupi. Małe baby macasz.
Już nie. Nigdy.
Chusta.
Masz głupi cap.
Róg. Będzie źle zatrąb. Przyjdę.
Będę pamiętał. A teraz idź do swojej starej, nazrywaj jej kwiatków.
Kwiatki nie. Naznaszę ptasiego łajna.
Ogólnie zwróciliście uwagę?
Coś robił w leżu?
W tej trolicy koło od
Nic.
Zobaczę.
wozu
Smród!
było w brzuchu.
Minie.
Ludzki smród spać nie da.
No ogólnie troll.
Zajęta. Spokój mi da.
Kaedweny gorzkie. Niedobre.
Widać, nikt nie lubi tych kaedweńskich ludzi. Ale dobra, spoko. Idziemy. Tak, tych od Henselta. Idziemy tu. I tu, w tym przeuroczym miejscu kończymy odcinek. A ja dziękuję wam za uwagę. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i cześć!